Cześć, jak zwykle zaczynam od jedzenia. Trafiłam do kafejki osiemdziesiąt dziewięć, gdzie mają też opcję wege, na szczęście, no ale klasycznie u mnie będzie pad thai. I co śmieszne, z tyłu są osoby też z Phuket i, i razem pewnie coś nakręcimy za jakiś czas, bo są wege. Ale dobra, zaczynam mój piękny dzień kolejny w Krabi Town. Pogoda pochmurna, ale to jest idealny czas, żeby zwiedzać właśnie. Nie ma takiego żaru z nieba. Więc zaczynamy. You also have a pad thai, right?
Yeah, we got a pad thai here, vegetable vegan pad thai. My sign blah.
Mm-hmm. The same as me.
No, no fish sauce, no dried shrimp, vegetarian.
Yeah, very good. What is this one?
Mm-hmm.
Nice. And a salapao. You have salapao?
Uh, but what's here inside?
Salapao, it's black sesame.
Ah, black sesame.
So usually like they do like pork or mushroom or different things, but if you ask them, yeah, it's usually they do a vegan one as well.
Yeah. I know.
Yeah.
I love the one with the vegan pork inside, something like that, like a barbecue.
Oh yeah? Oh, they had for the J Festival.
Yeah, for the Jacobs Festival.
Yeah.
Oh yeah, you've been there too.
Yeah, it was great. Yeah, yeah.
J Festival is awesome, isn't it?
Yeah, yeah, it was.
Yeah, yeah.
Yeah. <laughs> Teraz płacimy u pani za pad thaia. Oczywiście zaczęło padać, ale zagadałam się z nowymi znajomymi i od nich taka biła pozytywna energia. Może się spotkamy jeszcze wieczorem. Ale teraz już idę na łódkę eee, popłynąć do małej wysepki, która nie jest też turystycznym miejscem. Jakoś tak szukam trochę innych miejsc, żeby wam pokazać. Ile kosztuje taka łódka? dwieście batów w dwie strony, albo trzysta, ale pan mnie jeszcze zabierze w inne miejsce tutaj. Tak powiedział. A, sama będę płynąć. Okej. To teraz trzeba tylko się wdrapać na łódki. Opsa. To płyniemy na prywatną wycieczkę. Pan jeszcze proponował mi e, przejażdżkę za pięćset batów e, przez dwie godziny, ale no nie, ja chcę zostać bardziej tam w innym miejscu.
Don't answer the
Wow, wjeżdżamy tutaj między drzewa namorzynowe.
for weeks to come. I don't care what I miss, 'cause my life is dismissed. I keep searching.
Takiej drogi się nie spodziewałam, przyznam. Ale fajnie, fajnie, cieszę się. Pan mówi, że też ma, te małpy często skaczą po drzewach, trzeba uważać. Już mam nauczkę po wczorajszym.
I dopływamy do wyspy Koh Klang. Musiało się znowu rozpadać. Hmm. Oni mnie tutaj prowadzą do marketów. A ja chcę iść na wioskę zobaczyć. No zaraz pójdziemy, nie martwcie się. <laughs> Widzę, że promują tutaj taką ekoturystykę, na przykład w tym ośrodku. Fajnie to wygląda. I pewnie mało kto się zapuszcza tak jakoś tam w głąb wyspy, bo widzę, że przy brzegu są restauracje, owoce morza. Coś takiego jak wcześniej wam pokazywałam w tej wiosce rybackiej, muzułmańskiej. Ale tutaj widzę, że nawet mają szkoły. Jest taka duża społeczność. Dobra, idę wam pokazać szkołę. Zamknięte chyba coś tutaj. Pozamykane wszystko. Um, na szczęście już przestaje padać. Plac zabaw. W sumie jest poniedziałek. Czemu tu nikogo nie ma? Co, rodzielcu? Nie bój się. No nie mam nic dla ciebie. To jest sklepik? Chyba tak. Skarpetki, maski, przekąski. Coś można kupić w razie czego. No ten dom wygląda porządnie. Widzicie, jak wszędzie. Biedne domki i bogatsze. Wyspa nie jest taka mała, żeby tak spokojnie sobie chodzić, ale ja idę na razie przed siebie. Ma jakieś dwadzieścia sześć metrów kwadratowych. pięć tysięcy osób tutaj mieszka mniej więcej. I dziewięćdziesiąt osiem procent z nich to muzułmanie, więc trzeba oczywiście pamiętać o tym, żeby zakryć ramiona czy nogi, prawda? Tutaj ludzie nie są tacy otwarci jak buddyści tajowie, prawda? Um, nie chcą, żeby ich nagrywać, nie chcą tak rozmawiać mniej więcej. Nawet nie powiedzą cześć, tylko tak tacy są speszeni, więc taka jest różnica. Nie, nie boję się chodzić po takich miejscach, bo tu jest normalnie, to nie jest jakieś bardzo dzikie miejsce, chociaż jak widzicie nie ma w ogóle transportu samochodów, tylko jeżdżą skutery czy rowery albo tuk-tuki.
Niestety szybkie lądowanie drona przed deszczem znowu. I cóż, widzę, że tutaj lokalsi z Krabi przyjeżdżają sobie na owoce morza, bo tym się trudnią oczywiście mieszkańcy tej wyspy i stanowi to ich główny biznes, a tych miejsc noclegowych to jest naprawdę mało. Wyszukuje mi tylko ten resort, który wam pokazałam obok, jeżeli chcielibyście tutaj zostać i trochę poobcować z naturą, tak trochę odcięci od świata, to myślę, że to może być dobre miejsce. <laughs> Tak leje, że wbiłam do domku tutaj <laughs> gościnnie. Hej! <laughs> To mówię wam, tutaj są bardziej tacy ludzie powściągliwi, ale oczywiście się zgodzili na wideo, nie żebym nie pytała.
มาทุกท่าน ท่าน ทามา เขารับรอง
Widzicie, tutaj mieszkają w takiej chatce. Tam jest jeden pokój dalej. I ona jest taka ze strzechy zrobiona. <laughs>
มาตา
Tak. Mata.
เอ้มาตา มาตาได้
Bye bye.
บายบายบายบายบายบายบายบาย กันนี่ไม่อืมนี่บายบายเลยบาย บายกันเลย เออ
<laughs> Bye bye. Wiara przestała padać, więc jeszcze kawałek idę dalej na pole ryżowe. Pan mi zaproponował przejażdżkę za darmo. To jedziemy.
And next, about uh, hundred meter from here, this rice field. And then we have the products. We take the long tail boat for make model souvenirเนี่ย Boat center.
Oh.
Ah, we take the long tail boat.
You make the long tail boats here.
Yeah, and then we make model souvenir. This one is boat center.
Mhm. Boat center. Tutaj robią łódki też.
ฮะเออป้าไปในหน้าเสียใจ
To tu jest pole ryżowe. Here's the rice field.
No, no, another people cut the rice over there.
Aha, aha, aha.
Working.
So do you also work in, in the fields?
Yeah, yeah.
Yeah?
Yeah.
You also have rice field?
Yes, sir.
Okej. Pan też ma.
Mm.
No dobra, okej, okej, I'm going. Pan mi wywalił tutaj na polu. W sumie to nie są jakieś tarasy ryżowe, żeby wam, wam pokazywać um, spektakularne. Po prostu jest pole.
Um, zwierzaki, krowy, buffalo, bawoły, tak? Um, I tyle. <laughs> I muszę wracać powoli do portu, bo pan tam na, na mnie czeka z łódką. Cześć ptaszku, co sprzedajesz? Benzynę? A ty mały? Ile tu jest ptaszków? Tutaj też. A, chcieliście zwierzaki w, w filmach, to macie, proszę bardzo, ptaszki. Niestety w klatkach. Cześć, piękny. Kładka wytrzyma pode mną? Wytrzyma. Ile tutaj jest ptaków? Ła. Cześć. Indyki, kaczki, wszystko. Uh, guest house?
Yeah.
You have here inside?
Yeah.
Rooms?
Three hundred baht for for one night.
Okay, okay. Maybe next time. <laughs>
Yeah.
Zamówiłam sobie ananaska. Dziewczynka mi pokroiła.
Yes. And another.
Oponka.
Yes.
Wanna see my YouTube channel?
Uh,
<laughs> One more subscriber. <laughs> Yeah.
<laughs>
I follow you.
Yeah, yeah, thank you. Oponka. <laughs> Bye, bye, bye. See you next time.
Bye. See you next time. Yeah.
Yeah, yeah.
If you want to come, come, come here.
So you have a room for three hundred bahts here.
I let you two hundred baht for one night.
two hundred. Okay.
For one night, okay.
Okay, can I see the room?
Come.
Yeah, yeah, maybe next time. <laughs> A pokażę wam, jak tutaj wyglądają te pokoje gościnne. Czemu nie? <laughs> Łódki ściągamy. Uh-huh. And do you live here? Uh-huh.
Hello.
Sawadika.
สวัสดีค่ะเราวันไม่ได้เต็มฟังเลย
Okay, no problem.
We not clear now.
Okay. Uh-huh.
Okay, can come.
Uh-huh, uh-huh. So this is room, right, for two hundred baht.
Okay.
Aha, aha. No widzicie.
Yep, toilet outside, yeah.
Ta toilet outside, yeah. And electricity, yeah.
Inside in the room.
Mm-hmm, mm-hmm. Okay, okay. <laughs>
Inside the room and toilet.
Uh-huh.
Okay.
Od razu wam chatkę też pokażę.
This this for toilet, for shower and toilet.
Aha. A tutaj łazienka. Okej. And do, do you live here? Is your room?
For me, yeah. Yep.
Your, your room?
Yep.
Okay. <laughs>
<laughs> This for cooking.
Ah, is your kitchen here?
Mm-hmm.
Mhm, mhm. No chodź tu. Jest trochę trawki. Gdzie moja łódka? Pan czekał. No to wracamy na łódkę. Pytałam jeszcze raz o promy na Phuket oraz dowiadywałam się na facebookowych grupach, czy jest taka możliwość. Niestety nie, więc wygląda na to, że naprawdę muszę wracać skuterem. Oraz od dzisiaj są wzmożone kontrole przy wjeździe na wyspę przez te lockdowny w innych prowincjach, więc może być duży ruch, ale jakoś dam radę. I jadę teraz do miasta, do którego miałam nie trafić, ale w pobliżu są na pewno też fajne miejsca. No to co? W drogę! To krótki przystanek na trasie, ponieważ zobaczyłam to urocze miejsce wśród gór wapiennych. Nazywa się Seymour Mount Bar. Tylko do osiemnastej czynne, ale jeszcze zdążę. Wygląda fajnie. No i to otoczenie. No tu jest droga, ale ogólnie w górach. Pięknie. So this is salad, right?
Yes, and yeah, vegan.
Vegan. Aha. Okay. Only salad or something else?
Mm,
Wszystko wygląda zachęcająco.
and spicy.
Spaghetti with mushroom.
Yeah, and
Mhm, mhm. Zaszalałam z sałatką za sto sześćdziesiąt batów, ale pieczona dynia komosa wygląda naprawdę dobrze i zdrowo. A do tego matcha. Już nie kawa. Staram się ograniczać znowu. A.
Dotarłam do Ao Nang, jestem przy głównej promenadzie. Już się zaczekowałam w hotelu. A teraz spotkam się z nowymi znajomymi z Krabi Town. <laughs> Bo oni też tutaj nocują. A w ogóle dzisiaj mają też rocznicę swojej znajomości, więc będziemy świętować. Prywatny klub tylko dla nas, nikogo więcej nie ma, bo to jest takie miasteczko trochę porównywalne do Patong, przyznam. Ale wiele biznesów jest pozamykanych oczywiście, ale nie jest źle. Idziemy.
You want some vegan chocolate?
Oh, you have vegan chocolate!
Yeah.
Wow!
It's a Thai brand that the cacao grow in the north part of Thailand.
Thai brand.
Yeah.
Wow.
Pomelo and toffee.
Happy anniversary for you guys!
Thank you. One year today I met this young lady.
Thank you.
Yeah.
<laughs> Not young anymore.
So, cheers!
Celebrating here in Ao Nang.
Or Tonkeo?
ชน แก้ว
Chongkeo, Chongkeo!
Chungyeo, Chungyeo,
Yeah!
Yeah, yeah.
Chungyeo. <laughs> Nastrovia.
Na zdrowie! Idziemy coś jeszcze zjeść dobrego. Jungle Kitchen. Podobno mają tutaj jakieś opcje dla nas, bo nie powiedziałam, że moi znajomi też są wege. Więc hmm. No, jest tofu coś, curry na przykład, zupy. A gdzie oni są? Mam nadzieję, że się nie obrażą, że to powiem, ale <laughs> rozśmieszyła mnie historia, jak oni się poznali, ponieważ e, no, przez aplikację randkową. <laughs> Yeah, that's the one thing. Jungle Kitchen.
Jungle Kitchen.
Yeah.
Yeah.
Yeah, that's right. They have something with uh, tofu, coconut, curry, soup, salads.
Masaman, What?
Yeah, let's try.
Yes.
Yeah. Otóż y, Tara przed spotkaniem z Jamiem wysłała mu taką listę pięćdziesięciu pytań, na które musi on odpowiedzieć. Wysłała też swoje odpowiedzi, y, <laughs> żeby nie marnować swojego i jego czasu, prawda? Jeżeli to się okaże, że ktoś ma inne zupełnie poglądy na życie, inne podejście, to po co się spotykać? W sumie zastanowiło mnie to, bo nigdy sobie takich pytań nie przygotowałam, a to rzeczywiście może być pomocne, więc <laughs> śmieszna historia, naprawdę.
I check out the menu.
Hey, Jungle Kitchen.
Yeah. What if it's a vegetarian? Get tofu.
Yeah, I think I will get a curry, yeah.
Curry.
Massaman or pineapple curry? Sounds also good, right?
Pineapple. Yeah. Have you been try the red curry before?
Yeah, yeah.
Nice too. So we have your order the Massaman curry.
We got that, huh?
Mm-hmm.
Tell us about Massaman.
Massaman, you have to tell your chef.
Massaman originated in India, the Massaman curry, Indian influence. So Massaman curry paste made with like more sweet spices, cardamom and star anise and uh, what else is in it, Farah?
Mm. Yeah, and some peanuts.
And, and peanuts, yeah.
Mm-hmm.
And tamarind. Tamarind as well in uh, Massaman curry, yeah. Just like a sour, spicy, Indian-inspired Thai curry.
Right?
And here we have a mixed mushroom.
Yeah, it's called a mushroom saute with a lot of garlic and some vegetable because yeah, normally I order just only the mushroom, but they don't have enough mushroom.
A lot of garlic. With with garlic. They use a lot of like these small garlic cloves in Thailand, and they throw in the shells, they throw in the skin and everything. Like, it's really nice flavor.
Yeah, yeah, you can eat the skins. And this is a spring roll vegetable
Good old spring roll, vegetable spring roll
Yeah.
with two different sauce.
with chili sauce.
Yeah. Okay.
Yeah.
Let's eat.
Gin cow.
<laughs>